Kuba, a już się uśmiechasz.
No tak, już nie ma nad czym płakać, trzeba robić swoje i wracać do zdrowia, a uśmiech na twarzy jest bardzo ważny.
Kilka tygodni od zabiegu, od operacji, jak się czujesz dzisiaj?
Czuję się coraz lepiej. 9 tygodni będzie w poniedziałek równo po zabiegu i myślę, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Noga fajnie się słucha i się odbudowuje, ale jeszcze długo, długo, dużo czasu, zanim cokolwiek będę mógł więcej powiedzieć, czy jest tak naprawdę dobrze.
A jeszcze słów kilka o zabiegu, wszystko poszło dobrze?
Tak, wszystko poszło dobrze, zabieg trwał tam 1,5 godziny, ale nie było żadnych komplikacji. Zresztą dla lekarzy ortopedów w tych czasach to raczej bardzo proste zabiegi.
Jak z rehabilitacją? Czy już się zaczęła, czy dopiero za jakiś czas?
Rehabilitację już od 7 tygodni przechodzę. Mieszkam w Poznaniu, przeprowadziłem się i jestem tam od poniedziałku do piątku. Codziennie pracuję na to, żeby wrócić na boisko.
No właśnie, kiedy wrócisz na boisko do treningów? No bo o tym na razie możemy rozmawiać.
Ciężko to powiedzieć, ale myślę, że to jest jakieś od kontuzji to pół roku, od teraz no jakieś jeszcze 4-5 miesięcy. Zobaczymy, jak będzie przebiegała rehabilitacja. Jak będzie szło tak dobrze jak do tej pory, no to jestem dobrej myśli i myślę, że to będzie bardzo szybciej niż myślę. O.
Zagrasz jeszcze w tym sezonie w Chrobrym?
No nie chcę nic obiecywać, ale bardzo bym chciał.